Dobry wieczór, kłaniamy się ponownie z Grodziska Wielkopolskiego. Witam trenera drużyny Miedzi Legnica, pana Grzegorza Mokrego. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I spotykamy się na konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Miedzią Legnica. To 20. kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. Wynik meczu 1-1. Pytanie, jak trener ocenia to spotkanie?
No nie ukrywam, że jestem bardzo zły i rozczarowany przede wszystkim wynikiem. Bardzo oczywiście szanujemy przeciwnika. Wiemy, jak długo Warta jest niepokonana, jaką dobrą pracę wykonuje trener Szulczek i jego sztab. Tylko w naszej sytuacji punkty, szczególnie te punkty na wyjeździe, które dzisiaj były już praktycznie w naszej ręce, są niezbędne. My do tej pory bardzo słabo punktujemy na wyjeździe. Ta sytuacja się musi zmienić. My byliśmy tego w pełni świadomi. Wygrywaliśmy 1-0, mieliśmy niezłe sytuacje. Nie oceniam jakoś bardzo pozytywnie naszej gry, bo w tej trudnej sytuacji było dużo, dużo walki, dużo takich piłek, które trzeba było po prostu zebrać, mniej takiej ładnej gry. Ale to też doprowadziło do tego, że my mieliśmy sytuację już w pierwszej połowie bardzo dobrą Luciano Narsinga, mieliśmy super piłkę Kamila Drygasa, który miał na głowie. Dla niego to jest stuprocentowa sytuacja, którą potrafi wykorzystać. Nawet w końcówce ta sytuacja Michała Kostki, która mogła rozstrzygnąć wynik na naszą korzyść, więc tutaj jestem rozczarowany przede wszystkim ze względu na nasze miejsce w tabeli, bo te punkty dzisiaj 3 zbliżyłyby nas na 3 punkty do strefy bezpiecznej, a tak ciągle ten dystans jest dosyć spory. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są pytania? Okej, nie ma. Nie.